Słuchaj, zaraz będziesz o tym opowiadał. Czy złamałeś kiedyś prawo? Wrócimy do tematu, Fanek. Ja też, ale ja to takie, wiesz, no, drogowe najczęściej.
Jasne, że tak. No u mnie drogowe też, chociaż w niemieckim więzieniu siedziałem.
Żartujesz. Co to znaczy? Kiedy? Jak?
Słuchaj, dosyć często jeździłem do pracy do Berlina Zachodniego. No i kiedyś wyruszyłem w kolejną taką podróż i nie sprawdziłem swojego paszportu, ważności paszportu. Najpierw była kontrola jakaś celna, natomiast ci nasi wopiści przyszli w momencie, kiedy już pociąg przejechał przez Odrę. Czyli byłem po drugiej stronie granicy, w NRD już byłem. No i ten wopista sprawdził paszport, mówi, paszport jest nieważny. Przekroczył pan nielegalnie granicę. Do pierdla. <laughs> I zamknęli mnie w NRD-owskim więzieniu na granicy w Görlitz. Siedziałem tam kilkanaście godzin, czekając na następny pociąg, który przywiózł mnie na polską stronę. Tam znowu do pierdla mnie wsadzili. Potem sprawdzali, czy ja nie jestem jakimś przestępcą, przemytnikiem i tak dalej, i tak dalej. No i tam, nie wiem, po 24 godzinach wypuścili mnie z więzienia, ale siedziałem.
Teraz to by były takie wielkie nagłówki w gazetach, wiesz.
<laughs> No.
Zygmunt Chajzer w więzieniu, Zygmunt Chajzer aresztowany.
Przemytnik, przestępca, nielegalnie przekroczył granicę.
<laughs> Przestępczość.